Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Smakowite Dania i zapraszam na bardzo proste w przygotowaniu śniadanko lub kolację. Będzie to niby pizza, szybkie i pyszne w przygotowaniu danie ze składników, które akurat posiadamy w swojej lodówce. Moje składniki to kukurydza, pieczarki, salami i ser żółty, ale zawsze możemy użyć swoich ulubionych produktów. Zapraszam do oglądania filmiku.
Przygotowanie pizzy zaczynamy od starcia na tarce o dużych oczkach żółtego sera. Umyte i osuszone pieczarki kroimy w cienkie plastry. Salami kroimy w średniej wielkości kawałeczki. Do miski wbijamy jajka, dodajemy mąkę, wlewamy mleko, dodajemy szczyptę soli oraz olej. Całość dokładnie mieszamy, tak żeby konsystencja ciasta była gładka. Na rozgrzaną patelnię bez dodatku tłuszczu wylewamy połowę przygotowanego ciasta. Na cieście układamy pokrojone pieczarki, odsączoną z zalewy kukurydzę oraz salami. Całość posypujemy startym żółtym serem. Przykrywamy pokrywką i podgrzewamy na bardzo maleńkim ogniu, aż ciasto stanie się zwarte, a ser żółty się rozpuści. Należy uważać, żeby dół pizzy się nie przypalił. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowitedania.blogspot.com.